Witam was, panie i panowie, czy czymkolwiek tam jesteście. Mam na imię Graf, witam was na UHC YouTuberów. Jest to pierwszy sezon nowej serii. Są ze mną tacy fajni ludzie.
Witam, witam, cześć, siema.
Siema! Hejo!
Witam!
I jak to działa, możecie się pytać. Jest to tryb PvP, gdzie nie mamy regeneracji życia, więc serduszka, jeżeli stracimy, to już nie dostaniemy ich z powrotem. Chyba że zjemy refila, którego możemy oczywiście sobie skraftować. Będą cztery drużyny po dwie osoby, zrobione losowo. I no tak, bez potek regeneracji będziemy grać. Nie będzie też potek poziom drugi, czyli z glowstone'a. Będzie mapa się zmniejszała. Na początku jest 1000 na 1000, będzie się zmniejszała do chyba 108 na 108, bo tak chunki działają. Przez 100 minut, czyli godzinę 40. Przez pierwsze 20 minut nie będzie widać ników innych graczy z innych drużyn, a przez ostatnie 20 minut będziemy wszyscy świecili nowym efektem glowing. I chyba to będą wszystko, więc jeżeli chcecie oczywiście zobaczyć punkty widzenia innych graczy, to będziecie sobie mogli wyszukać UHC YouTuberów i obejrzeć inne nasze filmiki. Więc może ja posortuję drużyny, zobaczymy, kto z kim będzie. O, z kim jestem?
Omg.
Siema, Norek.
Uuu, Team Mafia.
Nutella.
O!
Siema
Mafiozi.
Współczuję.
Cyklop!
Mafiozi z Minecraft.
Cześć, Grafem.
Elo mordo, do gitara!
No to dobra. To my się teraz podzielimy na kanały na TS-ie i zobaczymy się pewnie na początku rozgrywki.
Tyle.
Dobra, zaczęliśmy. Halo, halo, bebecjusz.
Dobry, witam, cześć, cześć.
Dobra, czekaj, uważaj. Mamy koordynaty. Kurde, border jest trochę od nas.
O kurna.
I się rozpadało. Ej, czy tylko ja widzę to?
Mamy ten! Mamy tą! Tak!
<laughs> Złaź, stary, bo nie obrywamy od upadku na starcie.
Serio? Dobra, git. Zbieram wszystko, dawaj.
Stary, ale mamy start zarąbisty. Tak ogólnie polecamy obie perspektywy, zarówno u mnie, u Bebe, jak i tu chłopaków i dziewczyn, w sumie Natalii, na ich kanałach, tak samo prawdopodobnie playlista będzie w opisie.
Zajebiście, dawaj. Dokładnie, wy także...
A jeśli nie wiecie, o co chodzi, to pytania wszelkie do grafa, jest to UHC YouTuberów, jak coś.
Idę zobaczyć tego.
Ej, buraki zbiorę, bo to będzie taki teammate nasz, nie? Stary, tu jest kowal?
O kurde.
Chyba nie ma kowala.
Jest kowal, mam. Idę właśnie teraz ten do niego.
Dobra, czekaj, co tam masz?
Zbieram, zobaczę co będzie.
Ja pierdzielę, tutaj przepaść jest, stary.
Mam miecz i ten. Mam zbroję żelazną.
Jaki masz miecz?
Jabłko. I jabłko jedno mam. Żelazny.
Żelazny i zbroja. O ja pierdzielę, stary, ale mamy po prostu.
Nice. Dobra. Ja idę teraz ten zbierać drewno. Oczywiście, jeżeli chcecie także właśnie zobaczyć ten perspektywy, no to macie wszystko podane w opisie. Macie tam wszystkie właśnie playlisty, więc wbijajcie i po prostu zaczynajcie tam oglądać, jeżeli chcecie. Gramy sobie dzisiaj właśnie w UHC YouTuberów. Macie tutaj teraz wszystkich podanych na ekranie. Jesteśmy teraz podzieleni na no, cztery drużyny po dwie osoby, jak właśnie widzicie. Team niebieski, nasz właśnie, czyli czerwony z cyferkiem.
Wszystkich macie na tabie.
No i tutaj mamy team zielony i team żółty. Tak to właśnie się teraz wszystko właśnie prezentuje. Odcinki będą podzielone i Mam nadzieję, że będziecie wszystko oglądać. Dobra, ja już tutaj mam drewno. Jak tam u ciebie to wygląda? Cyfer.
Powiem ci, że mam 7 tych pieńków drewna. No i co, skopiemy? To znaczy ja bym przeszedł na minus 400 od razu.
Gdzie ty jesteś?
Zmniejszyłbym kratki, bo niby border nas nie dziabnie za szybko, ale wiesz co? Zmniejszyłbym to i tak, żeby dla pewności, jakbyśmy się zakopali, <clears throat> to wiesz, bo tu się border cały czas zmniejsza, 2 godziny się zmniejszy, jest 500, także tutaj 100 to myślę, że tutaj jest dobre 20 minut kopania, jak tu się wkopiemy.
Mhm. No właśnie, rozumiem.
Tylko przejdziemy tam, dawaj, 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 <clears throat> trzcina jest.
Lecę, lecę, lecę.
Okej, ja bym jakiś krówek może poszukał, bo tu i tak większość będzie miała enchanty później.
Masz trzcinę? Dobra.
Matchmaking, dobra, oni zrobili ten. To zrób już crafting i zrób kill off pierwszy. Ja zbiorę trzcinę i sprawdzę, czy nie ma krów gdzieś w pobliżu.
Okej. To ja już od razu zbieram, jak się to nazywa? Kobla.
Dobra, to ty się kop od razu, ej. To ty się wkopuj, a ja pójdę poszukać, czy ten.
Od razu się tam wkopywać?
Tak, wkopuj się, ja do ciebie przyjdę. Kopiemy się nie po cave'ach, bo po cave'ach moby chodzą i tu się HP nie regeneruje, także wiesz, lepiej jakbyśmy nie łazili po cave'ach.
Dobra, rozumiem, rozumiem.
Ja zobaczę, czy nie ma jakichś krówek w pobliżu, bo byśmy wzięli sobie skórę z nich. Ale to z tego co widzę są owce dookoła, ale owiec jest dużo. Border damage nie działa w ogóle.
Border damage nie działa.
Czyli border nas nie zabija, tylko nas przybliża.
No to więc. Okej, no to bardzo fajnie. Okej, ja już tam lecę, w dół się kopię. Mam ci ten zaraz kordy podać, czy co?
Wiesz co, przyjdę, bo tam się cofnę, ja nie widzę tutaj żadnych krów, także wkopiemy się najpierw, zbierzemy żelazo i pójdziemy dopiero później szukać tych. Szukać jakichś pajęczyn i szukać jakichś krów. <clears throat> Żeby sobie porobić jakieś ekwipunki tutaj lepsze. Dobra, u mnie z nagrywaniem chyba w porządku wszystko.
Dobra, ja już mam ten. Mam już kobla. Znaczy mam już, wiesz, kolejny zupgrade'owany.
Tak w ogóle, bo geneza naszego teamu, bo my się team mafiozy nazywamy jak coś, nie?
Dokładnie o to chodzi.
Przypominamy.
<laughs>
Jak nie wie kto o co chodzi, to jak miałem ja chyba 200, BB chyba 300, czy coś takiego koło tego.
Mhm.
A nagrywaliśmy razem serię Mafiozy z Minecraft na serwerze, który był serwerem na modach i byliśmy takimi właśnie mafiozami wtedy. I wtedy mój skin zaczął taki właśnie przypominać jak teraz jest.
Mam żelazo, żelazo mam.
No i ogólnie od wtedy tak się jakoś poznaliśmy mniej więcej wcześniej troszkę.
No, troszeczkę wcześniej.
A teraz tak, daj mnie kilof kamienny albo cobblestone'a.
Masz ten kamienny kilof? Ja mogę już ten, zacząć przepalać żelazo.
Dobra, weź zrób jakieś pochodnie, żeby nam się nic na plecach nie zrespiło. Ja zacznę kopać w dół, bo pójdziemy od razu po diamenty.
Właśnie nie mam jeszcze w ogóle tego, nie mam jeszcze węgla. Kurde.
Węgla, no dobra. Znaczy można z pieńka ewentualnie jakiegoś zrobić.
Iść ten na górę i tam pokopać trochę tego jeszcze?
No jak chcesz, to możesz... Ale na szybko, nie? Żeby tam tylko nie strać HP nic.
Dobra.
Ja będę się już kopał w dół, żeby dla pewności, żebyśmy mieli jakieś żelaza później. Jak zrobimy sobie klaty chociaż i miecze jakieś, to możemy już iść szczerze.
Okay.
A tyle z tego dobrego będzie. I patrz, czy border nie idzie, nie? Bo border niby nie powinien być jakoś za blisko, za szybko. No bo 2 godziny mamy, żeby się zmniejszył do 50 kratki.
Dobra.
Że powinno być w porządku wszystko.
Ej, a może jeszcze ten, pobiję chwilę te owce, co?
W sumie możesz pobić, wiesz, bo jedzenie trochę spada.
Bo ja mam tam przecież miecz, więc... O kurde, więc będzie dobrze.
Tylko kurde, słyszę wiedźmę tutaj.
Owieczek nie jest...
Masakra.
Owieczek... Powiem ci, że tych owieczek nie jest ten mało. Więc mam już 7, więc jest dobrze.
No nie jest. Dobra, żelazo mam, stary.
Masz żelazo? Okej. Ja mam 5, więc też nie jest najgorzej, nie jest najgorzej.
4? Tak, 4. Dobra, ja już przepalam je od razu i zrobię sobie mieczyk. Tak, żeby nie być bezbronnym w razie czego, jakbyśmy na coś trafili.
Mają te, kurde.
Dobra, ja sobie też Cowtiper, kurczę, to będą mieli enchant, no bez jaj. To musimy iść szybko szukać ten...
Będę mieli enchant.
Węgiel znalazłem, nice, będziemy na pochodnie mieli.
Masz węgiel? Okej, nice.
W końcu.
To ja tam już ten, lecę w twoją stronę.
Dobra, spoko. Znaczy chyba zrobię najpierw żelazny kilof i tu mam dylemat, czy zrobić miecz czy kilof. Chyba kilof zrobię i kamienny miecz po prostu na razie. Miecz sobie diamentowy poszukam. Będziemy kopiąc, zmniejszali sobie kordy, tak żeby na pewno nas nie zjadło.
Mam jeszcze poszukać tych? Poszukać nie owieczek, tylko krówek? Czy nie?
Nie, wiesz co, skopujmy się i nie ryzykujmy. Na razie wykopiemy sobie żelazne sety. Jak będziemy żelaźni, to już można pomyśleć o krówkach. Tak? Raczej nie zrobią jakichś mocniejszych enchantów, dopóki ten...
Okej, dobra, robimy tak.
Nikt na razie nie stracił HP, także nie możemy być pierwsi, uważaj. To musi...
Pamiętaj, że się założyłeś o tego, o kebaba.
O kebaba założyłem, dokładnie.
<laughs> Dobra.
Dobra, czekaj, dam ci 4 pochodnie na razie. Nie, żeby za dużo, żeby nie marnować, czekaj.
Ja tutaj... Masz węgla? Ile masz tam węgla? Mogę wziąć coś?
Dorzucę ci tutaj trochę, więc ty sobie weźmiesz. Ja wziąłem, wrzuciłem do pieca ci.
O, okej, dobra, nice. To ja tutaj już powoli kopię. Dalej.
Ja zrobię żelazny kilof od razu. Tylko zużyję kamienny najpierw, żeby nie było ten. Dobra, mamy pierwsi chyba ten żelazny kilof w ogóle. Mogę łopatę, ale łopata nam niepotrzebna. Okej, nice. Idziemy z tymi upgrade'ami równo, ej, jak tak patrzę.
Zajebiście, dobra. Lecimy w dół, co dalej?
Dobra, F. A, znaczy wiesz co? Chodźmy jednym tym może. O. <laughs> Cyklop dopiero inwentory otworzył.
Tutaj już ten stracił HP.
Tutaj stracił, nice. Półtorej serduszka, o ładnie. To musimy uważać, tylko do cave'ów nie wchodzimy jak coś.
Okej, ładnie, ładnie.
Bo cave'y to są, wiesz, pełno potworów i tak dalej.
Ładnie.
O, węgiel, nice.
Węgiel nice, okej.
I ogólnie jakbyśmy znaleźli diamenty, moglibyśmy zrobić portal do Netheru.
3 diamenty nam potrzeba, no i potem już ostro lecimy.
Znaczy myślę, czy robimy portal, czy raczej na enchant zostawiamy i olewamy, bo tam niby potki byśmy mogli zrobić, ale to jest za duże ryzykowanie, nie? Achievementy pokazuje, kurczę bele. Dobra, robimy to.
Ale co to za... A, o to chodzi. W sumie.
Achievementy widać, wiesz, bo...
To by było chyba, powiem ci, że gdyby tego nie było, no to by było tak bardziej ten, emocjonujące mi się wydaje.
<clears throat> Znaczy teraz to widzisz i jesteś nastraszony trochę, to nie powiem ci, żeby to było złe jakieś do końca.
No.
No bo wiemy, że na przykład oni będą mieli enchant, jeśli znajdą diamenty, ale na razie nikt nie znalazł diamentów jeszcze, czyli mamy luksus, jak to mówią.
W sumie.
Dobra, zejdziemy na 12 poziom, albo nie, na 10, bo tam będzie większe prawdopodobieństwo.
Wezmę ten crafting jeszcze.
Dobra, weź wszystko. O, redstone znalazłem, ale redstone nam jest totalnie do niczego niepotrzebny. A później będę sobie pluł w brodę, że go nie <laughs> wziąłem.
Dla expa zbierz może lepiej, co?
Czy wiesz co? Na razie nie mam enchantu. To się pomyśli później, najwyżej się poprzepala jakieś zbędne rzeczy. 10. poziom, szukamy diamentów w tym momencie już. Kurcząc ciągle koordynaty, tak żeby nic nie ten.
Przepalę ten, jedzenie przepalę szybko, co? Jakieś? Bo się nam przyda pewnie.
Okej.
Dobra.
Kolejne żelazo, jakie znajdę, przerabiam sobie na miecz i klatę już. Dobra, kolejny ten redstone. A, ustawmy sobie tak. Getting wood. Okej, ktoś dopiero drewno zbiera, automat bez jaj.
Automat to dopiero drewno. A Norek teraz jeszcze ten stracił serduszko, nice.
Znaczy wiesz co, może Nutella zbierała akurat. I słyszę zombiaka, kurczę, trzeba uważać. Nie możemy zbytnio do cave'ów wchodzić, bo mówię, to jest za duże ryzyko, jeśli chodzi o walkę z mobami. No i co? I co możemy dodać teraz? Możemy kontynuować nasz wątek z naszym teamem, nie? Że te mafiozy, że się to w sumie rozpadło wtedy, bo serwer wygasł.
Ale my z Bebe się znaliśmy nadal.
No bo nic nie słyszałem w ogóle, nie mam tego. O music.
F3 plus T, jeśli chcesz przeładować, wiesz?
O, już, dobra, już.
Też można. Przeładowuję resursy.
Dobra, już wszystko słychać, więc fajnie.
Ja słyszę jakąś wodę na dole, kurczę. Dobra. Także ja się kopię. Lawę słyszę. Okej, lawa to jest chyba pół na pół.
Ale nie mamy wody.
Na pewno weźmiemy sobie bucket lawę, wiesz? Bo będziemy mogli zalewać w razie czego.
Okej. To ja może pójdę ten. Masz może jeszcze jedno te żelazo?
Mam jedno akurat przy sobie, chodź do mnie.
To ja może pójdę po wiaderko z wodą, co?
Okej, dobra. Czekaj, masz żelazo, łap. Tylko nie zgiń, bo ja nie wiem, ile tu za ile noc będzie.
Okej. Właśnie to jeszcze noc jest, kurde.
I mamy team damage, więc musimy uważać. No na noc będzie, kurczę, w ogóle przerąbane. Bo wiesz...
Ja tam zobaczę, jak tam, czy tam noc jest, czy co. Dobra, jeszcze chyba nie ma. Chyba nie ma, nie wiem, jeszcze nie widzę, ale...
Szkielety to tak naprawdę największe zło. Okej, ja znalazłem cave'a, musimy uważać. Widzę, że tam potracili HP, więc to jest do nas dobrze. I znalazłem złoto, stary. Diamenty!
Masz diaksy?
Mam diaksy!
Zajebiście. Dobra, nice, nice.
Nie wyskoczyło.
Jakoś na razie po prostu jest dobrze, jest na razie dobrze, więc fajnie.
Nie wyskoczyło, stary. Mam diaksy, mam złoto, ale do cave'a nie wchodzę na razie. Na razie sobie odpuszczę cave'a, ale poszukam, bo na razie dwa znalazłem, także na miecz bym miał. Ewentualnie na enchant, jakbyśmy robili. Ja sobie muszę budować.
Okej, ja jeszcze czekaj, co ja miałem tu zabrać? A, dobra, wiaderko z wodą już.
Wiaderko z wodą, okej.
<laughs>
Wiaderko z wodą, co? <laughs> Woda z wiaderkiem, co?
No tak. Woda z wiaderkiem? <laughs> Dobra, już mam. Jedna starczy? Nie, dobra.
Woda z wiaderkiem?
No jedna starczy.
Tak, jedno będzie okej. Bo tyle, żeby do lawy nie ten, dobra. Skończył mi się kill off, czekaj, obkopię tutaj, gdzie były diamenty, chociażby żelaznym.
Mhm. Lecę, lecę.
Bo kurczę, ale nie wyskoczyło diamentów, to dobrze, nie będą wiedzieć. Chociaż wiesz co, dla postrachu rzucę ci te diamenty, żeby wyskoczyło powiadomienie, że diamonds for you. Wiesz, nastraszymy ich tak trochę.
Dobra, dawaj. Ja już tam ten lecę.
Dobra, ja sobie zrobię kolejny postój i włączę sobie te przepalenie ziemniaków już.
Zombiaków tutaj słyszę, kurde. Hot topic, okej.
Przed chwilą robiłem piec, także nie ogarniam. Dobra, chodź tu do mnie i teraz patrz, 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 chodź tu. Złap, podnieś. Oddaj.
Okay. <laughs> Nice!
Oddaj, oddaj.
Gzy, gzy.
Ciekawe, kto pierwszy znalazł te diamenty.
<laughs>
<laughs> O Boże, zobacz to, ale jesteśmy do przodu.
To jest pięknie, nice, dobra, jesteśmy.
Byle teraz nie przestać w rozwijaniu. Dobra, także kop się tutaj, ja się może będę kopał w tą trochę.
To jest jaki poziom? 9, okej.
O, 9. To wiesz co, zróbmy kratkę przerwy między sobą i będziemy kopać ten. Na 10. się kop, na 10.
Okay. Ja tutaj już się chyba nawet kopać nie mogę.
Patrz.
Zobacz. Oła! Uderzyłeś mnie.
Ej, co jest grane? Serio? Sorry, bebe, kurde.
No, uderzyłeś mnie.
A co jest, nie mogę? Faktycznie? Aha, bo pewnie...
Koniec, tu już jest ten border?
Nie ogarniam, stary, może ten X albo Z jest ograniczony jakoś.
Pytać się?
Wiesz co, może nie idzie faktycznie kopać. Dobra, olać to, możemy się pokopać na boki. 267, możemy się na spokojnie kopać na boki. Także chodź przekopiemy po prostu okolice, tylko pochodnie nie zapomnij robić. Kurczę, trzeba by ci zdobyć złoto. To ja pójdę może do cave'u i zdobędę na nas złoto, co myślisz?
Dobrze, okej, idź, a ja tutaj sobie jeszcze sobie pochodnie.
No idź tak w ogóle, nie no. Teammate, no, no, no shit, no teammate bardzo współ... Czy ja usłyszałem szkieleta?
Okej.
Mam żelazo, żelazo mam kolejne.
Nice. Ja sobie tutaj odetnę cave'a, żeby mnie nic nie strzeliło przypadkiem. W szczególności szlak. Dobra, mam tutaj, tu jest lawa, stary, tu jest lawa i żebym tylko nie podpalił się, bo jak się podpalę, to będzie najgorsze, co mógłbym zrobić.
A może ci ten, wylać ten, wiaderko, co?
Wiesz co, już sobie poradziłem, już sobie tutaj dałem radę.
Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś?
I zombiak jest tutaj, kurczę.
A tutaj. Uważaj tylko. Ja tam plecy patrzę.
Monster Hunter, co? Znaczy ja się obudowałem tutaj, także powinno być spoko, tylko jest jeden cave za mną jeszcze. Dobra, zabity i tu mógł być ten. Znaczy wiesz co, ja bym zrobił jeszcze jedno wiadro i tą lawę zebrał, <clears throat> bo ona się nam przyda.
Okej, ja mam ten, ja mam żelazo, więc ja to sobie tutaj przepalę.
No spoko, ja tylko zajrzę tutaj. O, to jest spoko całkiem, także ja sobie tu rozświetlę, ale tu nie można budować dalej, faktycznie jakoś. Pewnie coś plugin. A wiesz co? Wydaje mi się, że jesteśmy pod tym spawnem.
Złoto zbieraj. Borderem.
Pod tym starterem, gdzie zaczynaliśmy, dlatego nie możemy.
A.
Dobra, ej, stary, 7 złota. To jest już prawie refill.
Dobra, nice. Dobrze jest.
Jedno złoto musimy zdobyć i mamy na refila. Dobra, lecę tylko po moje perki. A, loko jakiegoś wyrzuciło z TS-a.
Od której minuty można już się bić?
A od początku.
Od razu, tak?
Tak, od razu. Tylko kurczę, że ja cię dziabłem.
Spotykamy i razem można lecie.
No, że ja cię dziabłem. To jest najgorsze, co zrobiłem w tym momencie.
Dużo mam teraz tego żelaza. Mam 18 żelaza.
Dobra, to weź mi zrób stary mieczyk, jak możesz.
Cały czas zbieram. Okej. To już tutaj przepalam od razu.
Ja przejdę się tu cave'em, poryzykuję trochę, ale tak. Jesteśmy pod spawnem tym i mamy tu kolejną lawę, także ja bym ją zamknął sobie taktycznie. O! No i tu budować nie mogę.
Dobra, mi się tu już przepala?
Czy mogę niszczyć? Nie mogę niszczyć, kurczę. Czyli musimy kopać się w drugą stronę zdecydowanie od tego, co stoimy.
Zbieram tą lawę. Lawę zbieram już.
Okej. No lawa jak najbardziej się nam przyda. Dobra, tu nie możemy. Ale mamy pierwsze diamonty. I nie wiem, co z nimi robimy. Zostawiamy czy mieczyk craftować diamentowy?
Mam lawę, okej. Może na razie się ten jeszcze zostaw, co? Jak będziemy uzbrojeni właśnie w te żelazo, no to może no będzie po prostu już lepiej.
No. Też myślę. Dobra.
Dobra, to się wszystko przepalam.
Stary, wezmę sobie dwa żelaza na miecz, okej?
Okej, bierz, bierz, bierz. Ja tu założę od razu to, co tu mam.
Kurde, źle wyrzuciłem sobie niestety. Okej, 7 złota, to przepalę je od razu też. A, także czekaj, cyk.
Ja sobie zrobię ten hełmik. Ja sobie zrobię tam, wiesz, całe kół z tego żelaza, co? Co ty myślisz?
No też myślę.
Nie dobrze? Okej.
Teraz tak, złoto dajemy tutaj. Ok, ja sobie przepalam jedzenia, jeszcze mi całkiem długo starczy. Także na razie no ten.
Jak coś, to ja mam tam 11 pork chopów jak na razie.
<clears throat> No spoko, spoko.
Na jeden chlebek jeszcze mam.
Ja sobie wejdę tutaj, wiesz, ja sobie tutaj wejdę, ty mi przyszykuj też coś. I diamenty kolejne!
Masz?
Stary, kolejne diamenty mamy.
Co ty gadasz? Nice, zarąbiście.
1. 2. Ja pierdzielę, lapis lazuli.
Teraz się ten, patrz. Teraz się ten pokazało im.
No coś ten zwolnione.
Jak pisze? <laughs>
<laughs> O widzisz, wyzywałeś, że śmierdzę i widzisz, było wyzywać mnie.
I teraz będziemy śmierdzieć tymi diamentami. <laughs> Kurde.
No i widzisz, śmierdzący diamentami jestem.
Zrobić ci ten EQ jakieś tam, jak mam? Zrobić ci?
Tak, możesz mi robić powoli tam klatę i tak dalej.
Dobra. Klatę już mam dla ciebie.
Cheater, Boże. O, ile diamentów mamy? Ej, 6 diamentów, to ja już chyba, kurczę, nie wiem, robimy portal do Netheru?
Może mieczyk już ten... Portal? Co?
Chociaż nie wiem, czy jest sens, bo co, potki niby heala byśmy zrobili, ale do nich też trzeba arbuzy, a my nie mamy tutaj niby tych.
O.
Także no chyba ciulnia raczej z tym, ale to masz seta, stary.
Nie?
Rrr.
Masz, łap, tu, no, mam to dla ciebie.
Jaki seksiak.
Seksiaku ty mój.
Niebieska panterka.
<laughs> Mrr.
Rrr.
<laughs> Masz, łap, kolejne.
Mrr. Czekaj, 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 ty rób, a ja wezmę złoto tylko moje.
Okej.
Mamy zgrane i logiczne rozstawienie. Jak myślisz, po ile robimy odcinki? Po 20 czy 30 minut?
20 minut. No chyba tak jak ten, tak jak wszyscy.
20 minut. Znaczy wszyscy to chyba... Znaczy tak, no, tak, nie, no, 10. <laughs> To co, może zrobimy sobie dwa miecze diamentowe, bo mamy na to i byśmy mieli na enchant jeszcze dwa diamenty.
O, nice, dobra, to będzie, to będzie git, dawaj.
To stary, trzymaj, trzymaj, trzymaj ziomek, trzymaj to ode mnie dla ciebie.
Zróbmy tak. No nie. Ale sztynks, ale sztynks.
<laughs> O chłopie.
Jest dobrze.
<clears throat> Ale przerąbane mają, nie? Dobra, 3.
Ile masz ten żelaza? Zrzuciłem ci tutaj jeszcze 3 żelaza, więc sobie tam skraftuj.
Dobra, ej, zrobię cały set, tylko wezmę to żelazo.
O!
Jeszcze mi dwa brakują do całego seta.
No to już się teraz ten, przepalają się, przepalają.
Nice, będziemy full żelaźni.
Nice, ale kurde, my już mamy... Ile to się już nagrywa? No ja już ci mówię, ile to się nagrywa. Chyba no 15 minut.
15 minut i mamy diamenty i wszystko. To co, straszymy ich, że mamy już full żelazne?
Nie, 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 ale co, to można jakoś?
Nie. No na czacie można pisać, że no już, jak tam u was?
A no to nie, to tam nic tam nie pisz, nic tam nie pisz. Spokojnie. Dobra, mam ten, mam, łap, rzuciłem ci.
A my. <laughs> My już mamy kuboid, nie bebe? Ogólnie. No już koksy, refile i te sprawy.
Idziemy po itemków na gildię. <laughs> Okej, i co teraz robimy? Ja tutaj zbiorę, co?
Wiesz co, ja bym wyszedł na powierzchnię, tylko czy jest dzień, czy jest noc? O, to jest pytanie.
Mi się wydaje, że już może być noc.
A, bo drewno mi się kończy, ja bym sobie wyszedł i poszukał tak.
Ja mam jeszcze ten dużo drewna, jak chcesz.
A może okej. Tak w ogóle to są zalety picia przed nagraniem całej butelki dwulitrowej wody, nie? Polecam. <laughs> Dobra.
Zobacz, ile ma teraz ten 2D HP. Automat jeszcze stracił.
O, jeny, no to coś czuję, że...
Na razie tylko ty i Graf macie ten całe.
<laughs> Wiesz co, ja pójdę zacząć na powierzchnię.
A nie, i ten Nutella. Okej, a ja może ten, tutaj teraz będę to wszystko jeszcze obkopiował.
Nutella, przerąbane.
Może jakieś te jeszcze diaksy znajdę, co?
Okej, wiesz co, złoto najbardziej potrzebujemy, bo na refile, a refile regenerują życie, nie? Jedyny sposób, żeby odzyskać HP, jeśli nie idziemy do Netheru.
Lawę tutaj gdzieś ten, słyszę obok mnie.
Noc jest, to wiesz co, uważaj. Ja nie wiem, czekać na dzień? Chyba poczekam. Dobra, widzę, że mi dałeś dużo drewna.
No tyle, ile miałem, tak wiesz.
Zrobię sobie z pół staka pochodni, tak około. Wezmę sobie tutaj. Mamy jakie kordy? No, wydaje mi się, że faktycznie środek jest koło nas, wiesz? Znaczy nie środek, tylko te startowe kordy, nie?
No rozumiem, rozumiem.
Shit, szkielet przy wejściu. Oh fucking way. Nie, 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 ja nie wychodzę stąd. Nie ma opcji, że ja wyjdę z tych podziemi na powierzchnię. Nie, nie, nie. Time to mine. Okej, czyli oni zrobili dopiero żelazne kilofy tak naprawdę. Bo to jest chyba osiągnięcie za żelazny kilof, wiesz?
<laughs> Tak, dokładnie, dobra.
Dobra, ja sobie jeszcze łyknę wody. <laughs> Kawkę, kepa. Strasznie dużo problemów robię. Wiem, to może tak po 25 minut nagrywajmy, o. Bo to po wycięciu scenek to będzie akurat na 20.
Okej.
I do 25 minuty. I tu jest Bebe. Gdzie jest Bebe? Gdzie jest Bebe? Tu jest Bebe. Halo Bebe.
Znaczy, czekaj, czekaj, my tak robimy, że jestem na samym dole i tutaj jest takie, można powiedzieć, jak... O, widzisz mnie, okej.
Tak wiem, dobra. Musimy pokopać jeszcze diamentów.
Mam muzykę, kurde.
Ile? No tak, żeby klaty chociaż zrobić, nie? Myślę. Bo do Netheru nie będziemy raczej szli, bo sorry, no nie wierzę w nasze możliwości aż tak. Zapalniczkę na pewno zrobimy, także zrobimy sobie ten flint and steel musimy zrobić.
Mam lawę obok mnie.
<clears throat> Nice. Ale zapalniczkę tak czy siak się przyda. Ja będę miał zapalniczkę, a ty będziesz miał lawę na przykład, nie?
Mhm.
Także ja teraz idę skraftować. To zrób postój przy tobie znowu. Postaw te.
Czekaj chwilkę.
O, wejdziemy tutaj. Jestem za tobą, nie bój się jak coś, nie?
Okej. Wylać tutaj wodę, czy nie?
Możesz wylać, możesz wylać. To tam lawa to nam tyle aż nie potrzeba. Wystarczy ta jedna, co ty masz, tak naprawdę. Tylko musimy rozświetlać, żeby się nam szkielet na plecach nie zrespił żaden.
Mhm. O, patrz, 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 tam coś jest, tutaj jest.
Oh.
O.
Oh! Oh yeah!
Oh yeah.
<laughs> Oh yeah, baby! Czy ty to czujesz w ogóle? Co za team? Ja w ogóle tak patrzyłem na te teamy i tak myślałem, kurde, no do kogo mnie przydzieli? Bo tak w sumie na końcu nas przydzieliło.
Nie widziałem na tym. Na tym F5 nic nie widziałem kompletnie, co nie? Że to my akurat.
Ja sobie przeszedłem z F5. Czekaj, ja wejdę tu, kuś te creepery, stary, tutaj obudowuj od razu wejścia. Kurde, creeper! Idzie, dobra, zamknął. Chyba nie wejdzie. Dobra, nie wejdzie, dobra, zamknąłem, stary. Żelazo nad tobą było w ogóle. Także zbieraj takie rzeczy, bebe. Za bogaty już jesteś? Hajs ci z YouTube'a już odbił do głowy.
Nie no.
<laughs> Miliony zarabia i widzicie. I żelazem gardzi. Ja chyba szkieleta słyszałem. Na pewno tego, Batmana. I weź tutaj, patrz.
Złoto jest ten nad nami.
Nice. Słuchaj, wespnij się tutaj i zagródź to koblem, tak żeby nic nam nie weszło na głowę, ok?
Okej.
Złota widzę faktycznie jest tutaj, także bierzemy od razu i mamy już na refila, czyli trzeba tylko po jabłko wyjść. Noc już mija, także możemy za chwilę się wybrać już na powierzchnię. I przejść sobie po kątach i poszukać, czy nie znajdziemy jakiegoś przeciwnika. Może byśmy jakiś team już wykluczyli. A my naprawdę jesteśmy chyba do przodu z tego wynika. O, mamy już 20 minut, także myślę, że w tym momencie się pożegnamy, także Bebe, coś masz do dodania?
Nie. Like i to wszystko. O tak.
Tak, także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Siema.